Mężczyzna przez półtora roku prowadził podwójne życie. Oficjalnie pracował, a tak naprawdę robił fuchy na boku. Usłyszał aż trzysta dwadzieścia zarzutów za oszustwa. Z pozoru nic nie wzbudzało podejrzeń. Mężczyzna pojawiał się na chwilę i podpisywał grafik. Co miesiąc pobierał wypłatę jak każdy inny pracownik. Zaraz po odbiciu karty wychodził z pracy i jechał dorabiać gdzie indziej. Tak od dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, oszukując firmę na ponad trzydzieści dwa tysiące złotych. Sytuacją zainteresowali się funkcjonariusze z Tczewskiego Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą. Analiza dokumentacji oraz czasu pracy doprowadziła do szokującego wniosku: mężczyzna przez trzysta dwadzieścia dni był duchem na etacie. Podejrzany składał fałszywe rozpiski czasu pracy i pobierał wynagrodzenie za godziny, w których nie wykonywał żadnych obowiązków, informują śledczy. Zgromadzony materiał dowodowy nie pozostawił wątpliwości. Mężczyzna usłyszał trzysta dwadzieścia zarzutów oszustwa. Dokładnie tyle, ile dni udawał, że pracuje. Grozi mu nawet osiem lat więzienia.